W sezonie piłkarskim 2012-2013 Sokół Borzęcin awansował do czwartej ligi. To również najlepszy wynik drużyn z gminy Borzęcin w historii występów ligowych.
Mam nadzieję, że z nową drużyną, można powiedzieć drużyną na zasadzie z odświeżoną drużyną, w składzie oczywiście zwycięskim, plus osoby, które dołączą do naszego klubu. Dzisiaj mamy już pierwszy sparring. Mam nadzieję, że powalczymy, ale mówię z wielką pokorą, tak? Z wielką pokorą sport uczy pokory i taką pokorę również będziemy mieć w czwartej lidze. A tak jak mówię, no chcę mieć dużą ławkę, mocną ławkę. Mamy dobrego szkoleniowca, jest to Sławek Zubel, oczywiście będzie wspierany również przez inne osoby, bo czwarta liga to są już pewne wymogi, którym musimy sprostać.
Jak dodaje menadżer KSC Klub Borzęcin Arkadiusz Święcicki, jedną z drużyn, na której klub się wzoruje, jest Śląsk Wrocław.
Jeśli się uczyć, to uczyć się od najlepszych. Naszą taką drużyną partnerską, którą oczywiście <laughs> wzorujemy się gdzieś w jakiś sposób jesteśmy gościnnie zapraszani, to jest Śląsk Wrocław. I tutaj pozdrawiam naszych kolegów ze Śląska Wrocław. I nasza drużyna zaprzyjaźniona to jest Unia Tarnów, która w tej chwili też nas wspiera swoimi poradami szkoleniowymi. Odbyliśmy ostatni sparring, również kilku zawodników z Unii Tarnów dzisiaj potwierdza udział i chęć po prostu gry i wspierania naszego zespołu. I też pozdrawiam kolegów z Okocimskiego i życzę im sukcesu i utrzymania się też w pierwszej lidze, którzy też nas wspierają swoimi zawodnikami.
Czwarta liga to przede wszystkim wysoki profesjonalizm oraz duże wymogi stawiane względem samego klubu, jak i osób z nim związanych.
Czyli tu już więcej profesjonalizmu, tak? Nie tylko od zawodników, ale także od wszystkich ludzi, którzy otaczają klub, tak? To przede wszystkim od, jak to się mówi, od tych prospołecznych, bo czwarta liga to wszelcy działacze to są po prostu społeczne osoby, które muszą poświęcić swój czas i zapraszamy też i mamy koło siebie takich ludzi i staramy się też sprostać tym wymogom, bo jeśli chodzi o stadion i całą, można powiedzieć, infrastrukturę sportową, jesteśmy na to przygotowani. Gmina przygotowała nam wspaniały stadion. Jest to stadion, można powiedzieć, nawet z otwartą haubicą, że na trzecią ligę. Oczywiście pan wójt potwierdza nam w dalszym ciągu rozwój, jeśli chodzi o oświetlenie, jeśli chodzi o rozwój trybun, ponieważ no, czwarta liga to też wymogi PZPN-u, jeśli chodzi o wielkość, o ilość miejsc i to, że będziemy się spodziewać też większą ilość po prostu kibiców, którzy przyjadą czy z Tymbarku, z Zakopanego, także to są już takie wyjazdy w dalsze po prostu miejscowości, tereny.
Nieodłącznym i najważniejszym elementem w sporcie jest pokora. Będziemy również walczyć o każdy punkt w czwartej lidze, dodaje menadżer klubu.
Nigdy nie chciałbym mówić o tym, że I wygrażać się ani jedni, ponieważ ten brak pokory bardzo szybko potrafi zweryfikować przede wszystkim sport i zdrowie. Także wszystkim zawodnikom oczywiście zwycięskiej drużyny życzę dużo zdrowia i będziemy walczyć o każdy punkt i utrzymanie się w czwartej lidze. Oczywiście też tego awansu nie byłoby bez takich ludzi, jak którzy nazywają się sponsorami, tak? To dziękujemy wszystkim sponsorom, przede wszystkim gminie Borzęcin, która jest głównym naszym motorem finansowym i który nas wspiera, ale wszystkim sponsorom, którym jeszcze raz dziękujemy, którzy są na koronie stadionu, dzięki którym tego by nie było. Także jeszcze raz wielkie dzięki od klubu i od zawodników.
W nowym sezonie, który rozpocznie się za kilka tygodni, piłkarzom Sokoła przyjdzie mierzyć się m.in. z Tuchowią Tuchów, KSC Zakopane, Wolanią Wola Rzędzińska czy KS Tymbark. Oprócz zawodników Sokoła do czwartej ligi awansowali piłkarze Polanu Żabno. Paulina Pabian, Tarnowska TV.